Nie! Nie rozumiesz, Lila? To próba!
Prudence chciała dopuścić do źródła tylko właścicieli medalionu.
Słyszycie? To na pewno duch. Potwór! Aaaa!
Tędy! Wyglądają jak tryby w medalionie. Biegiem!
Uuu, mięciusio.
Chyba zdaliśmy test. No, to gdzie Pokajt?
Padnij!
Skąd wiedziałaś?
Archeoprzygodowiec Misja Ruin. Obejrzałam to co najmniej 10 razy. Prudence pewnie zostawiła wiele pułapek.
Wielkie dzięki.
Chyba... Tak podejrzewałam. Ośmiokątne kostki to przyciski. Omińmy je. Proste.
Mega proste, jeżeli pójdziesz pierwsza. Kolejny test?
Prudence wiedziała, co dobre.
Wiedziałam, że go nie lubię.
Zraniłaś jego uczucia. Przeproś go.
Ugh. Macie pomysł, jaki numer mogła ustawić na szyfr?
Ja bym wybrała coś z matematycznym znacznikiem. Liczba pi. 3,1415.
Hi, hi. Kiedy potrzebuję kodu, używam swoich urodzin.
Ach, nie masz pojęcia o bezpieczeństwie w sieci.
Tak jest!
Kto nie chciałby użyć moich urodzin?
Nie twoich, tylko Prudence! Mam datę na drzewie. 8 maja 1624. Nie mogę uwierzyć, że to wszystko zrobiła.
Dlaczego jesteście spokrewnione?
Jesteście prawie jak bliźniaczki. <gasps> Patrzcie, jaki słodki! Zrobiła nawet makietę swojego statku.
Czy nie sądzicie, że skoro miała niekończący się zapas pokajt i dużą wiedzę o medalionie,